I pierwszy raz otwieram prefiltr. To już minęło ponad 2 tygodnie. I zobaczymy, jak wygląda ta wata. Było kilka pytań, że jak wygląda wata, więc tak udało się otworzyć prefiltr w ogóle bez wylania wody, tak jak jest w instrukcji, czyli pierwsze zamykamy dopływ wody z akwarium, czekamy chwilę, później zamykamy wypływ i wyłączamy filtr. No i wtedy odblokowujemy tutaj te i takie zasys jest taki w tym chwilę i tak pyk i nic się nie wylało, jest sucho. No i tak wygląda prefiltr. Zaraz zobaczymy. No widać, że jest trochę czarny. Chyba za małe sobie trochę pojemnik wziąłem, ale... No i zaraz wyciągam prefiltr. Jak widać, wata robi swoje. Zobaczcie, jak wygląda. Na pewno wszystkie drobinki, jakieś nieczystości złapała. I tutaj ta gąbka jeszcze, wyleję tę wodę. O, nie jest za czysto. Więc na pewno ten prefiltr w tym Ultramaxie robi robotę. O i zobaczcie, jak wygląda ta gąbka. No i to idzie do czyszczenia. Watę zmieniam teraz na nową, bo nie ma sensu teraz jej czyścić, bo tutaj wiadomo, przy starcie jakieś tam wszystkie te zanieczyszczenia. Prefiltr umyłem. Tak samo tutaj tą gąbkę pod bieżącą wodą po prostu myję to. I umieszczamy tą gąbkę. Dobra, i wata. Obciąłem sobie taki kawałek, jak żeby pasował mniej więcej. Zaraz namoczę jeszcze ten kawałek i oczywiście z akwarium wodę napełnię ten prefiltr i taki nowy prefiltr umieszczę w akwarium. Teraz myślę, że już troszkę dłużej wytrzyma niż 2 tygodnie, bo teraz, bo wiadomo, na starcie to tam wszystkie te musi złapać drobinki. I umieszczam ten prefiltr w filtrze tutaj. I tam jest taka klapka, ale trzeba jeszcze zalać to wodą. Wtedy filtr nie ma takiego, nie zapowietrza się tak. Tutaj wchodzi prawie 1,5 litra jeszcze wody do tego prefiltra. Więc trzeba to, najlepiej to zalać, żeby wtedy krócej, dużo się krócej odpowietrza. I też fajnie tutaj ta wtedy wata się namoczy. Będzie można tutaj ją też lepiej ułożyć fajnie.
O, już jest napełnione. Teraz tutaj sobie tą watę przycisnę. No i można zamykać. I później procedura, po prostu otwieramy wlot, wylot i uruchamiamy filtr. I wtedy dosyć szybko powinien złapać, wypluć wszystkie powietrze i nie zapowietrzyć się. I otwieram zawory. Najpierw jeden, później z tej strony. Dobra, można tą pompką, myślę, że ruszyć. Dobra, i uruchamiam filtr. Przytrzymać trzeba. Filtr się uruchamia. Jest w tej chwili na 60%. Tak, deszczownia. A z drugiej strony jest wylot normalny. No i jak widać, nie zapowietrzył się ten filtr. Chodzi spokojnie. Troszkę teraz sobie się odpowietrzę, ale o, słychać jest tutaj takie minimalne odpowietrzanie, ale a jeszcze brzęczyk wyłączę, bo napowietrzam cały czas akwarium. O, słychać takie odpowietrzanie tego filtra w tej chwili. No i jeśli chodzi o prefiltr właśnie i watę, tam ktoś też pytał w komentarzach, więc no ja polecam watę. Może troszkę to ogranicza przepływ filtra, ale naprawdę wodę krystalizuje, zbiera jakieś wszystkie takie zanieczyszczenia, szczególnie na początku, ale i później. Po to jest właśnie prefiltr, żeby zaglądać do niego, to jest o chwila roboty, wymieniam ten prefiltr i nie ruszam w ogóle ceramiki. Tam to ostateczność, żeby zaglądać. Jeśli chodzi o akwarium, to pływają tutaj te moje zwiadowcy, molinezje. Tutaj sobie skubią wszystkie te śluzowce fajnie. Oprócz tego są takie nowe smoki Loricaria Red. Na razie dwie sztuki.
Tutaj jest druga. I oprócz tego właśnie tam widać zbrojniki calico. Też na razie dwie sztuki. Rośliny zostawiłem na razie. Parę dni już są w akwarium i nawet bardzo nie ucierpiały. Troszkę, ale nie za dużo. Tutaj właśnie fajna ta loricaria. Na pewno będę miał statko tych ryb, bo naprawdę mi się podobają i kilka tutaj trafi. No rośliny nawet sobie tam dają radę, mimo tego, że nie świecę w akwarium. I tutaj jest druga loricaria. I oprócz tych zbrojników jeszcze zakupiłem 10 ślimaków, helmetów. Tu jest na przykład jeden. No i sobie tutaj wędrują po korzeniach i czyszczą. Już ja się nie zajmuję tym. Nawet nie widać tych 10 sztuk. No i tutaj kończę nalewać wodę po podmiance. Tu jest właśnie ten zbrojnik calico. Mam takie dwa. Chciałem takie mniejsze po prostu zbrojniki. Myślę, że dużo tutaj ich nie będzie. Bardziej w lorikarię i trochę ślimaków właśnie. I jeszcze pojawiła się nowość, jeśli chodzi o Hypermaxa. Taka osłona na ten właśnie nawirnik, czerwona. Wtedy w ostatnim koszu można umieścić około 3 litrów jakiejś ceramiki czy wypełnienia i wtedy nie jest ten ostatni kosz pusty. Niedługo będę miał przesyłkę z tym elementem, tą osłoną na wirnik i na pewno zrobię z tego filmik, bo będę musiał niestety rozebrać, otworzyć kubełek. No i zobaczymy. Zobaczę, czy to jak dostanę to, czy jednak poczekam trochę i przy następnym jakimś tam, no ale to musiałbym z pół roku czekać przynajmniej albo z rok, więc może otworzę i dodam tą osłonę. Tutaj ta osłona już w internecie jakiś czas było temu, jakiś kolega mi już wcześniej pisał, a teraz ostatnio też Zenon Aqua pokazał na swoim filmiku. Tak wygląda ta osłona, dam tutaj jakieś zdjęcie i już skontaktowałem się z serwisem, mają dostarczyć mi tą osłonę, więc jak będę miał, to jakiś tam filmik nagram z tym. No to kończę na tym ten film. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, chętnie odpowiem. Zapraszam do obejrzenia jakichś innych moich filmów starszych i tych ostatnich.
Sporo osób nowych się pojawiło, więc zachęcam. Mam też kilka innych akwariów. Niedługo nagram filmik na koniec miesiąca właśnie, jak wyglądają te inne zbiorniki. No i zapraszam do komentowania, oglądania moich filmów. Trzymajcie się, na razie, cześć.